Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grać na oneblocku i będziemy budować jagodziarkę, więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Co jest ten?
A jak coś, to to jest drugi odcinek z jagodziarki, więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Ile? No, on tylko blokuje i spajkuje, no.
Nie, dobra, żarcik. Jeszcze mam wam coś do powiedzenia. Też zapraszam na mojego kolegi kanał Arek Arek trzydzieści sześć trzydzieści.
On tylko blokuje i spajkuje.
No i zapraszam do oglądania.
No, trzeba e, tym.
Siema. Dobra, w takim razie jesteśmy sobie tutaj na oneblocku u nas. I dzisiaj musimy dokończyć budować to tą tutaj jagodziarkę.
Okej.
I utrudnieniem w tym jest to, że mam trzydzieści osiem koła, to jest mega mało.
Mhm.
I że no i musimy to wszystko zakryć tymi płytkami. Więc, że... Tak. No. Ja zniszczyłem moje jabłki. Dobra, tutaj budujemy. Najpierw będziemy wszystko. Potem jabłki urosły. Nie, dawaj to nie tutaj. Wszystko trzeba tutaj urastać. Dobra. Przycisz się! Dobra, więc tu musimy, no problem, mój brat się cały czas, więc sam, sam się musimy, przepraszam, mówię tak głośno, mojego brata, ale niestety on cały czas gada, więc będzie słychać niestety na filmach. No więc po prostu mamy... Dobra, będziemy sobie budujemy tutaj. Kolejne trzy jabłki, więc weźmy sobie już dwie, postawimy sobie tutaj. I powiększymy, żeby sobie rosły i cyk, jeszcze jabłki tutaj. Dobra, hopa i hopa. I to mniej więcej tak będzie wyglądało. I tak sobie tutaj budujemy, tutaj też. Okej. Są się włosy skończyły te. Dajmy pięć, pięć, ładnie. Dobra, weźmy sobie sobie. Trochę ściszę mikrofon, żeby nie było słychać mojego brata. Możemy sobie postawić te tutaj jagódki. I o, one powinny tutaj. Jest ciekawe, jest stak takich jagód, nie? Hmm. Możemy też tam odłożyć do tego, do skrzyneczek. Okej, dobra, to tutaj. No niestety, odrobinę niestety, sam się robiłem przed chwilą, no ale... Dobra. Okej. Dobra, lecimy sobie. Okej. Okay.
Okej, znowu urosły te. Dobra, cyk. Mam nadzieję, że wystarczy nam tych półpłytek. Bardzo się że nam wystarczy tych półpłytek. Dobra, lecimy sobie dalej. Tutaj. Hopa. Okej, dobra, lecimy sobie i został już jeden czas. Trzy, nie, dobra, to nie ma tylko musimy, budujemy. Tutaj. Cyk. No i jakiś event. Co mamy? Tutaj kopanie bloków. O kurde. Dobra. Dobra. Powinno wystarczyć i wystarczyło, to nawet spoko. Bierzemy kolejne. Dobra. Dobra, lecimy sobie. Fajnie, że się kliknęli subika i dali lajka. Drugi filmik, drugi filmik z tej serii miał taki, więc dzisiaj jeszcze zrytuję pewnie jutro go wrzucę, więc jak klikniecie subika, to mi pomożecie, wiecie, będę miał przycisk, jeden tysiąc subów, no na razie jedenaście, więc kliknijcie subika, bo fajnie było po prostu. Dobra, lecimy. Nie to, to. Trzy, raz, dwa, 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 trzy, trzy, raz, dwa, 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 trzy. Dobra. Cyk. Dobra, bo nam nie starczy, nie ma szans, starczy. Więc będziemy musieli pozbierać. Dobra, hopa, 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 hopa. Hopa, hopa. Hopa, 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 hopa. Jeszcze został nam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście.
Tak?
dziewięć, dziewięć, dziewięć razy, razy trzynaście było? sto siedemnaście, razy dwa, dobra, spoko. Dobra, co mam? Możemy sprzedać. Mamy dużo lazurytu, możemy chyba sprzedać. Dobra. Kupujemy tutaj dwa staki jagód. Dobra. Dobra, już prawie chyba. Dobra, zostało nam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Co tam poszło? Ale dobra, już to kończymy normalnie. I tak to sprzedajemy. Cztery. Dobra, mamy cztery rządki. Musimy sobie. Dobra, tego nie zaglądałem. Więc dużo się tam zbijało. Tych kaktusów. Zaraz sobie sprzedamy i zrobimy trochę hajsu. No, trzydzieści hajsu. O, jeszcze, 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 tu, tu, tu i dobra. Nice. Jeszcze weźmy sobie trochę świerkowych płytek. Będziemy po prostu teraz stawiać na tym. Dobra, lecimy. Cyk, cyk. Dobra. Dobra, lecimy sobie. Dobra, proszę zostań raz. I suka, i lajka, i fajnie będzie. Będą fajne, fajniejsze filmy. Ja pewnie na tym filmie będę długo pracował, ale musimy to zbudować tyle płytkami, więc to będzie lipa mocna.
Dobra, mam taktykę. Dobra, lecimy. Albo bardziej idziemy w bok. Dobra. Dobra, lecimy sobie. Albo jednak idziemy, może nie wiem co. No nie. Ale już lecę do budowania tam. I mega, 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 mega się nudzę. Dobra. Mm. Dobra. Mhm. Dobra. Mam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć razy. Raz. Mam czterdzieści trzy. Łap zaraz. Dwa. Dobra. Dobra. Ale to jest normalnie, jak najszybciej też zrobić. Dobra. Lecimy sobie. Dobra, cyk, teraz. Dobra. Lecimy sobie. O nie, ostatni stak. Nie ma szans, że wystarczy. Dobra. pięćdziesiąt jeden. W jednym jest około pięćdziesiąt, czterdzieści. pięć razy pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. A jeszcze jeden stak tego. Starczy nie. No. Dwa staki jeszcze. Że może jeszcze wyjdziemy. Nie, dobra. To jest słaba taktyka. To jest słaba taktyka. Dobra, lecimy. Stak szybkie, normalnie. pięćdziesiąt jeden. czterdzieści jeden, no bo. Opa. Dobra. Lecimy. cztery, pięćdziesiąt i czterdzieści jeden, czterdzieści jeden, czterdzieści jeden, czterdzieści jeden, czterdzieści jeden. Mam jeszcze cztery, czyli szybko sobie wejdźmy w kalkulator i teraz mamy tak. czterdzieści jeden razy, razy e, cztery. cztery, cztery. To podzielić przez sześćdziesiąt cztery, czyli dwa, dwa i pół staka, dwa i pół staka, dwa i pół staka. Mamy tu trzy, jeden stak, jeden stak. Pół staka. Dobra, dobra. Okej. Kaktusy, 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 kaktusy. Sklep, cyk, cyk i cyk, stanie. No i po prostu jest tak. Dobra, stanie. Chyba powinniśmy już to mieć. Dobra, lecimy. Dobra, jak nie starczy, to moje są słabe. Ale powinno wystarczyć. Jeszcze dziewiętnaście. Dobra, to chyba jest już koniec, za chwilę. I ostatni zrobimy tak. Wchodzimy.
No, że nie ma mnie na wyspie, zgadłem?
Dobra.
No dobra. Adam jest?
Lecimy.
W jakim klubie?
Dobra.
To niszczymy? No bo ja świnki farmię. No.
Oficjalnie widzowie
Wow.
mogę powiedzieć to, że wejdźmy sobie tutaj.
Oto nasza
A mogę ja tu pozarabiać, bo ja muszę się tego poduczyć jeszcze angielskiego.
jagodziarka.
Na jutro.
Hopa, całkiem widać. Piękna jest, co nie? No i my się, widzowie, widzimy w kolejnych filmach. Pa, pa!